Podstawowym zadaniem samorządów jest dbanie o mieszkańców i o rozwój miasta. To nie jest tylko budowa obiektów, które są takie, powiedzmy sobie, do pokazania na zewnątrz, które cieszą oko, ale to jest dbanie przede wszystkim o infrastrukturę. Ja mogę powiedzieć, jak my to rozwiązujemy w Krakowie. Mając spółki miejskie, które się zajmują poszczególnymi działami, im jakby zlecamy budowę tego, czym się zajmują. W związku z powyższym mamy na przykład cały proces gospodarki wodno-ściekowej załatwiony. Jak zaczynałem kadencję, 40 kilka tysięcy mieszkańców nie miało dostępu do kanalizacji, a prawie 30 do wody bieżącej. W tej chwili jest to zlikwidowane. Był taki program Woda dla Wszystkich, budowa nowych odcinków kanalizacji, nowych odcinków wodociągów. Jest to praktycznie już załatwione. Budowa oczyszczalni ścieków. Jesteśmy jedynym miastem, które ma w 100% całość gospodarki ściekowej uregulowaną i oczyszczone wszystkie ścieki. To jest olbrzymi wysiłek, olbrzymia inwestycja. Naprawdę. Jest to na uboczu, daleko, także większość mieszkańców tego nie widzi. Gdy idzie o gospodarkę śmieciową, funkcjonowało wysypisko w Baryczy, wielkie protesty mieszkańców, śmieci, tabuny ptaków, no feto, okropnie. W tej chwili już jest praktycznie 3/4 tego wysypiska zasypane, zrekultywowany teren. Kończymy, że tak powiem, użytkowanie tego wysypiska, albowiem w przyszłym roku będziemy kończyć budowanie zakładu utylizacji odpadów, gdzie wszystkie śmieci będą spalane. To jest takie zakończenie całego procesu, ale trzeba pamiętać, że tam były pewne etapy, były budowane sortownie śmieci, lamusownie, tego typu rzeczy, które pozwalały na bieżąco także poprawić efekt. Wymieniliśmy i rozszerzyliśmy sieć ciepłowniczą. To był duży program unijny wymiany sieci. Tego nie widać, tylko mieszkańcy mogą utyskiwać, że są rozkopywane, prawda, ulice czasami, no ale trzeba to zrobić. Także jest cały zakres tego typu działań, które się nie rzucają w oczy, a muszą być zrobione dla normalnego funkcjonowania miasta.